Witam Cię bardzo serdecznie. Ja nazywam się Marta Trzcińska i jestem dyplomowanym fitoterapeutą. Jestem prekursorką i twórczynią filozofii jednej wizyty oraz planu zdrowotnej transformacji, czyli dwóch programów, w czasie których przywrócę Ci zdrowie oraz nauczę Cię, jak o siebie dbać, aby to zdrowie utrzymać. Przekażę Ci ogrom wiedzy, która uwolni Cię od leków, suplementów i innych substancji wciskanych Ci przez, przez korporacje. Dzięki temu, co robię, Twój dzień nie będzie już rozpoczynał się od zamglonego umysłu i garści tabletek czy suplementów. Przystąpienie do planu zdrowotnej transformacji lub do fitoterapii w filozofii jednej wizyty zaowocuje zdrowiem, radością z życia i pięknym wyglądem. Więcej informacji uzyskasz, pisząc do mnie na adres Pożywienie, które leczy. Chcesz być zdrowy? Chcesz być zdrowa? Te zmiany musisz wprowadzić, aby wyzdrowieć. Jedzenie to jedna z najważniejszych i jednocześnie najprzyjemniejszych czynności, jaką wykonujemy w ciągu dnia. Niewiele osób się orientuje, że jedzenie może być zarówno lekarstwem, jak i trucizną. Jeśli chorujesz, zwłaszcza przewlekle, z całą pewnością z Twoją dietą jest coś nie tak, ponieważ Twój organizm ma problem z usuwaniem toksyn. Ten problem trwa już od tak dawna, że organizm musiał zasygnalizować to Tobie pod postacią choroby. Kiedy należy zmienić sposób odżywiania? Sposób odżywiania musisz zmienić, jeśli chorujesz na choroby przewlekłe lub tak zwane choroby nieuleczalne. Te choroby to między innymi stres, otyłość, depresja, nerwica, stany lękowe, fobia społeczna, chroniczne zmęczenie, astma, alergia, A Z S, R Z S, czyli reumatoidalne zapalenie stawów, oraz cukrzyca, miażdżyca, nadciśnienie, choroby serca i krążenia, choroby kości i szpiku, choroby układu pokarmowego i jelit, choroby układu limfatycznego, autoimmunologiczne oraz menopauza, problemy z zajściem w ciążę i niepłodność, choroby kobiece, jak między innymi endometrioza, torbiele, mięśniaki czy problemy hormonalne oraz nowotwory. Jeśli chcesz wyzdrowieć, musisz przejść sześciotygodniowy cykl odżywczo-regeneracyjny, który umożliwi Twojemu organizmowi powrót do zdrowia. Cykl ten uruchomi wszystkie niezbędne proce- procesy oczyszczania i regeneracji Twojego organizmu, dzięki którym zaczniesz wracać do zdrowia. Cykl ten, połączony z fitoterapią, czyli ziołolecznictwem dostosowanym do konkretnej choroby, leczy nawet najtrudniejsze schorzenia. Dlaczego akurat ten kurs? Przede wszystkim w moich kursach dostajesz konkretne, rzetelne rozwiązania swoich problemów. Wszystkie informacje, które znajdziesz w kursach, są przeze mnie stosowane do wyleczenia chorób u moich pacjentów. Moja wiedza opiera się na siedmiu latach doświadczenia w pracy jako fitoterapeutki oraz nieustannej edukacji, aby móc jak najefektywniej przywracać ludziom zdrowie, nawet w beznadziejnych przypadkach. Ponieważ studiuję różne dziedziny ziołolecznictwa, w tym również medycynę wschodu, podchodzę do człowieka jako do całości. Nie leczę samej choroby, lecz przywracam zdrowie w całym ciele. Stąd moje spektakularne rezultaty w pracy. Wykupując ten kurs, masz pewność, że dostaniesz online wszystkie te wskazówki, których ja udzielam moim pacjentom. Nie ma więc znaczenia, na jaką chorobę cierpisz. Jeśli cierpisz czy chorujesz, z całą pewnością potrzebujesz sześciotygodniowego cyklu regeneracyjno-leczniczego. Zacznij więc od razu i zdrowiej!
W tym odcinku.